Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fallout. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. Nowy odcinek, nowe zadania od Jakoriana, nadzorcy krypty 13. Serio? Dla hecy spróbujemy walki wręcz. No i to było na tyle. 25 punktów tego doświadczenia za... Dobra. No dobrze, w porządku. Dajmy się może do huba, może tam ktoś da nam wskazówki odnośnie gdzie szukać mutantów. Oczywiście ja wiem, gdzie się trzeba dalej udać, ale no, zróbmy to fabularnie, tak? O Jezu, serio? Robię to tylko dlatego, bo zależy mi na doświadczeniu dodatkowym. 490 punktów doświadczenia. To nie jest zły ten. Pamiętajmy, że 2,5 doświadczenia nam brakuje do... No teraz już mniej, nie? Ale chodzi o to, że brakuje nam punktów doświadczenia do funkcjonariusz policji hubu. Dobra. Brakuje nam punktów doświadczenia do następnego awansu, więc no... Takie walki nawet, jak już mówiłem wcześniej, one nam mimo wszystko przydatne doświadczenie generują.
O wilku mowa. A dobra, z serii masz. Au. No i Jan. 640 punktów doświadczenia za, proszę bardzo, za, już mam 1000 punktów doświadczenia na koncie za taką akcję. Już mamy, tylko brakuje nam 800 punktów do następnego awansu. Szybko nam idzie. No dobra. Tu gdzieś był ten zastępca szeryfa. Może uda się z nim pogadać. W ogóle jak z naszą karmą? 33, spoko. Gdzieś on tu był. To funkcjonariusz policji? Nie, ja szukam zastępcy szeryfa. On tutaj sobie gdzieś chodził, chyba że go nie ma wieczorem. To było względnie logiczne. Więc ja proponuję przespać się do rana. Zauważcie, że już nie mamy tej kartki nieprzypiętej z deadline'em. Niemniej licznik czasu bije. Witaj. O, tu jesteś, panie. Witaj ponownie, mam nadzieję, że podoba ci się nasze miasto. Porządny młody człowiek taki jak ty jest u nas zawsze mile widziany. W razie gdybyś postanowił zostać tu, jestem pewien, że będziesz cennym nabytkiem dla huba. Aha, jesteś tablicą informacyjną, no dobra. Myślałem, że coś nam ten. Ale Beth ponoć tutaj jest najlepszym źródłem plotek, więc no... 75 do tego, do maksa, spoko. Więc spróbujmy u niej zagadać.
Czy mogę zadać ci parę pytań? Oczywiście, że możesz, nie wygłupiaj się. Szponie śmierci niespecjalnie. Okej. Próbuję sobie przypomnieć, gdzie można było... Moment. Wiecie co? Zróbmy to w ten sposób. Odbierzmy naszą działkę od Boba Iguany i nakapujmy na niego, bo to... Okej, mam twoją forsę. Cześć. Dobra, mamy pieniądze. 200, 150k na tym etapie gry to już jest, kurde, śmiech na sali. Dobra, zagadajmy do szeryfa. Szeryfie, no. Okej. Rozumiem, że nie jesteś nam w stanie pomóc. Dobra. Dobrze, to zróbmy może w ten sposób rzeczywiście. Znaczy, spróbuję zagadać inaczej z Beth w sumie. Może ja tylko się źle zabrałem. Jakieś ciekawe pogłoski. Co zwykle nie obawiam ludzi za ich plecami, ale ktoś zabił Jane, najwyższą kapłankę dzieci katedry. Ja sama za nim nie przypadam, ale nie wiem, nie wiem, co ona mogła takiego zrobić, żeby na to zasłużyć. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Coś jeszcze? O, cały czas tylko Jane, nie? Jakieś pogłoski. Okej, ona tylko będzie się zapętać o tą Jane. O kafarze. Znasz nowinę? On nie żyje, jestem w niebo wzięta. To najlepsze, co kiedykolwiek przydarzyło się temu miastu.
To na to zasłużył. Po jego zabiciu nie odczuwam wyrzutów sumienia. To ty go to zrobiłeś? Naprawdę? Kocham cię! Bev spogląda na Sida. Nawet o tym nie myśl, Mondralo. Masz to w dowód mojej wdzięczności. Bev wręcza ci 6 stimpaków. To niewiele, ale naprawdę doceniam. <laughs> Proszę bardzo, dostaliśmy ten. Od Bev stimpaki. No proszę. Dzień dobry. Aha, Sid nie jest rozmowny, rozumiem. No dobrze. Okej, nie będę ukrywał. Ja wiem, gdzie trzeba iść, tylko chciałem znaleźć w tym mieście jakoś punkt zaczepienia odnośnie jakąś tam sugestię i tak dalej, nie? Co dalej, więc ja myślę, że powinniśmy robić to tak, jak do tej pory robiliśmy, tylko po prostu eksploracja, tak? A nuż się dowiemy ciekawych rzeczy. No a w związku z tym, że do bractwa w bractwie nie byliśmy, no to udajmy się do bractwa. W międzyczasie może spotkamy jakieś tam... Pomóż mi! Co się stało? Witaj, przybyszu, nie powinno cię tu być, tutaj czeka tylko śmierć. Jaka śmierć? Wielki, wielki jak trzech ludzi, szpony wielkości mojego ramienia, rozdarci na sztuki, rozdarci na sztuki. Uspokój się, nic ci już nie grozi. Nikt nie jest bezpieczny, nikt już nie jest bezpieczny, co ja zrobię? Okej. No dobrze. Ktoś się najwyraźniej już poza śmiercią obawia. Dobra. Myślałem, że to będzie szpon śmierci, ale jednak nie. Dobra, jedziemy do bractwa dalej. Czasami jak mamy wyjątkowego pecha, to w górzystych terenach możemy dostać encounter, że nasze spotkanie losowe na zasadzie takiej, że upada z wielkiej wysokości i skręca sobie nogę, coś takiego, nie? Ale to naprawdę trzeba mieć bardzo słabą chyba wytrzymałość, albo... No nie, to od chyba jakiejś statystyki zależy. Dobra.
Wejście poziom 0. Fuck yeah. Na dobrą sprawę mogłem sobie kurde wynająć karawanę do tego miejsca. No dobrze. To paladyn. To Karbot, kadet Bractwa Stali.
Hello and welcome to the Brotherhood of Steel. May I ask your business here?
Mogę zadać parę pytań?
I'm sorry, I really can't. They said not to. Goodbye.
O ty fariasie, ty.
Well, hello again. You decide what you wanted?
Odwiedziało mi się, chcę się do was przyłączyć.
Well, I talked to the High Elder, and he said that not just anyone can join. He said you have to complete a quest first.
No na przykład jaką?
You have to go to the ruins of the Ancient Order that's south of here. You've got to go inside and bring back something that proves that you were there.
Skąd będziecie wiedzieć, czy to coś pochodzi z wnętrza tego miejsca?
This place is high-tech. There's things inside like you've never seen before. Oh, it's also radioactive. <laughs>
Spoko. Okej, zrobię to.
You'll do it? You will? Great. Just bring it back here. <laughs> Good luck.
Tak, Bractwo Stali do nas nie wpuści. Nie mogę uwierzyć, że go posyłają tam. Bractwo nas nie wpuści do momentu, jak nie wykonamy zadania. A zadanie brzmi: zostań kadetem. Po prostu. Tak naprawdę musimy udać się do miejsca zwanego Blaskiem. To jest daleko, daleko, daleko na południu mapy wręcz. Mhm. O Blasku wspominał zresztą, wspominałby Sol, gdybyśmy z nim zagadali. Gdybyśmy nie mieli błędu. Mhm. Okej. To najeźdźca. To najeźdźca. To najeźdźca. To najeźdźca. A to też najeźdźca. No, a to Jan. Dobra. No to strzelamy.
O, Desert Eagle'a wyciągnął. Grubo! <laughs> Moja postać nie ten obrażeń nie otrzymuje. No dobra. No tak, muszę się tam przeładować. 15 punktów wytrzymałości. To aby według ciebie ból? Chyba ból, nie znasz bólu, synek. Dobra. O! <laughs> Nie żyje. No. <laughs> Kolejny. Wielka walka, 370 punktów doświadczenia. Teraz co kto miał? O! A tego się po was nie spodziewałem. No okej, dobra. Ja myślę, że można spokojnie sobie wziąć te fanty, co oni tutaj mieli. Jeszcze zaraz część przekażemy naszym towarzyszom. Amunicjonem. Pyk. Zaraz Jan dostanie tutaj pistoletów 10 mm już nie będę brał, bo to nie ma sensu. One są tak samo tego noża. One są bezwartościowe. To jest Tajko. No dobra, no to Tajko. No to w takim razie Tajko. A wiesz co, trzymaj. Też nie. Nie dam ci tego. Generalnie pójdzie wszystko na handel. Dobra. I z Janem chciałem gadać w takim razie. Jan. Jan nosił amunicję.
I to sobie zostawię. A, bo dobra, tobie to też przekażemy, bo czemu nie? Oferta. Okej, to dobry interes. Dobra. Postać 44 663. Okej. Dobra, możemy spokojnie wracać do tego, na szlak. Blask. Jak zauważycie, Blask jest wciul daleko i będziemy mieli dużo encounterów z wrogimi, wrażymi jednostkami. No, myślałem, kurde, że obaj dostaną. A, trudno. <laughs> Kurde! Jeden strzał, jeden trup, to było po prostu piękne. Już spierdziela, już spierdziela, ała. Ała! Ała! Zostawcie w spokoju tego, Tajko. No, o, ciebie dobiję, kolego. Ja też, kurde, pięknie. Au. 12 punktów. A pojedynczy mierzony, bo czemu nie? No i tak to się robi w Wrocławiu, moi drodzy. Mamy poziom. Broń energetyczna, czy nie? Wiecie co, retorykę. Pójdziemy w retorykę. To już jest ten moment, w którym ja naprawdę nie wiem. No właśnie, 54. Nie wiem po prostu, jak tutaj dystrybuować te punkty, bo mam wszystko tak naprawdę już na maksa. Wszystko, co chciałem, osiągnąłem. Dobra, wezmę ten sztucer, bo one są dużo warte w sklepie. No, wszyscy byli w sztucery uzbrojeni, proszę bardzo. Nie sądziłem. Takie uzbrojenie. O, przywódca, widzę.
Młot zostawimy, bo młot to jest za ciężka rzecz, żeby coś takiego nosić ze sobą. Ale pistolet... Nie, pistolet też w sumie zostawię, bo to nie jest jakoś tak specjalnie ważne, zwłaszcza że jeszcze w ten... Jeszcze się nachapiemy. Dobra. Handel. Jeszcze znajdziemy miejsce na ten, na... Znaczy jeszcze będzie okazja na złupienie porządnych, fajnych rzeczy. Handel. Mhm. Właśnie w blasku będzie trochę tego do ogarnięcia. Dobra, te mentaty też w sumie mogą być. Czemu nie? Dobra. Ile mamy już punktów zdrowia? 80. No dobrze, bo przydadzą się nam bardzo. Okej. Ustalmy, że pójdziemy, musimy pójść do... Co znowu? W pewnej odległości widzisz samotną postać. Witaj, wędrowcy, co się sprowadza na takie pustkowia? Tylko sobie wędruję. Rozumiem, całkiem jak ja. Jaka jest twoja historia? Wędruję z miejsca na miejsce, zarabiam na życie muzyką i czasem pracuję jako druciarz. Czym się zajmujesz? Głównie drobne prace mechaniczne, elektryczne. Pomogłem zainstalować w Złomowie oświetlenie uliczne, a mieszkańcom Chińskich Piasków zaprojektowałem lepsze kuchenki. No to już na razie.
Tak, spotkanie z nim chyba zwiększa szczęście albo charyzmę. Albo coś. Chyba że... No nieważne, dziękuję. Jeszcze go spotkamy, więc jakby ta cała sytuacja się zresetuje. Jeszcze będziemy mieć szansę, bo tutaj źle poprowadziłem rozmowę. Powinienem się go spytać, co śpiewasz i tam zaproponować tam mu no śpiewanie, nie? Dobra, okej. No tak, oczywiście. Serio, szczury? Jeszcze kurde, wszystko przeszkadzajki są, no ludzie, no bez przesady. Niech się moi towarzysze nimi zajmą. Ja się nie zamierzam tej walki włączać. 200 punktów doświadczenia, no super. Dobra. Góry. Teraz tak. Albo nie, dobra. Teraz tak, jesteśmy w blasku. Location Diglow. Krater. Ok, pierwsze co chcemy zrobić to wypłukać się z promieniowania i zażyć od razu Rad X. Okej, na razie promieniowania nie jesteśmy napromieniowani mocno, ale dobra.
Nic się nie dzieje. Okej, dobra. Mamy 66% odporności na promieniowanie. I teraz tak. Radix działa przez chyba 8 godzin. Więc w ciągu tych 8 godzin musimy się sprężyć. Ale to, moi drodzy, w następnym odcinku. Jakbym z Vandelf to było Fallout do następnego odcinka. Na razie, cześć.